Level siedemnasty. American teenager here. Uważasz się za spierdoksa. W szkole nikt nie daje o ciebie jebania, chociaż czasami ktoś sobie porobi z ciebie bekę. Zakochujesz się w lożce, która chyba to zauważa i stara się od ciebie izolować. Zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie było i nie będzie szans na bycie z nią, ale i tak nie możesz dać sobie spokoju. Żadnego stalkingu, nie jesteś socjopatą. W domu czujesz się chujowo. Nawet młodsza siostra umie bardziej into życie niż ty. Niby rodzina cię szanuje, ale wiedzą, że do niczego nigdy nie dojdziesz. Ty zresztą też to wiesz. Cierpienia młodego frajera P D F. Jedyny kumpel, jakiego masz, wyciąga cię na browca. On level dziewiętnasty, fake I D. Pierdol to wszystko, anon. Chodź, zapiszemy się do armii. Uncle Sam wants you kropka J P G. Tak bardzo wyjebany na patriotyzm, ale chcesz wypierdolić jak najszybciej z tego chujowego miejsca. Że niby już mogę? Jasne. Tylko musisz mieć zgodę od rodziców. X D, jak na wycieczce w podbazie do Wielkiego Kanionu. No ale chuj. Rodzice podpisują, w sumie strachają, ale też trochę się cieszą. Może w końcu coś w życiu osiągniesz. Poza tym elo. Pokój się zwolni, będzie można zajebać gratami z garażowych wyprzedaży. Trafiasz do szkoły oficerskiej, czy co to kurwa jest. Dużo tu nacjololo w koszulce z flagą Konfederacji. I przegrywów, którzy tak jak ty nigdy nie ruchali. Ale niektórzy całkiem spoko ziomki. Czujesz tu nawet dobrze. Czasami śmieszkujesz sobie ze swoim znajomym przy czyszczeniu kabin z gówna. Jest też jakiś niga pułkownik, który jeździ wam po rajtach. Mści się na was, bo jego pradziadek był jebany w dupę przez białego właściciela. Niektórzy z kadetów nie wytrzymują presji, wracają do domu i swojego żałosnego bycia przegrywem. Ty wracać nie chcesz, bo wiesz, że po tym już totalnie nie miałbyś życia. Zlewasz czarnucha, talk to the hand, mode on. Tak bardzo wyjebany, kropka, I don't give a fuck. Udało się, Anon, przeżyłeś to. W końcu koniec przygotowań, czas ruszać na front. Misja Afganistan. Ty i twój bro trafiacie do tej samej bazy. Jaki to spokój, no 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 no. Franio i Benio patrolują teren. Nic się nie dzieje, no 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 no. Chociaż nie kilka razy widziałeś, jak było strzelane. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że to nie jest jebane Call of Duty. Twoja psychika ryje się jak maciora w poszukiwaniu trufli. First mission completed. Anony wypierdalać. W czym w domu czuj się źle, tak jak przedtem. Powtórka z rozrywki. Kilku typów ze szkoły dalej z ciebie ciśnie. Ale chociaż rodzina się cieszy z powrotu, a przynajmniej tak ci się wydaje. Witaj, Anon. Jak tam ci było na tej wojnie? Chcesz opowiedzieć o swoich przeżyciach, ale nobody gives a fuck. O, super, Anon. Mamy to w dupie. Nawet nie wiesz, Anon, jakie masz utalentowane rodzeństwo. Jimmy zarabia pierdyliardy w korpo i ma dziecko w drodze, a Karen robi sportową karierę w chuj wie czym.
Kurwa, czy może być gorzej? Oczywiście jak najbardziej. Lożka hajtnęła się z jakimś gościem, żeby on jeszcze był zjebem. To by ci trochę podniosło morale, ale to ogarnięty spoko facet. Jako że jesteś pojebany, to po cichu życzysz mu śmierci, bo może wtedy by ci się udało z nią być. Ech, anon, weź ty już stąd spierdalaj, bo ci zaczyna odpierdalać. W sumie to nie chcesz lecieć, bo się boisz. Ziomek cię namawia. Tu i tak cię nic nie trzyma. Misja numer dwa. Ale wcale nie chodzi o walenie kloca. Z każdym dniem coraz bardziej czujesz lęk. Egzystujesz tam jak jakaś ameba. Nie masz kurwa chęci na nic. B F A M to zauważa i stara się wesprzeć cię na duchu. Często piwkujecie i gadacie o pierdołach. Któregoś dnia nawpierdalałeś się arabskiego żarcia i masz grypę żołądkową. Żygasz jak gimbusiara na imprezie i masz ponad trzydzieści osiem stopni gorączki. Każą ci zostać w bazie, bo i tak żaden z ciebie dziś pożytek. Mówiłem ci, Ano, żebyś tego nie żarł. Jak wrócę, to walniemy po kielichu i ci się polepszy. Niestety był napad na konwój i twój kumpel dostał odłamkiem. Zero z nim kontaktu, wraca do kraju jako roślina. Tobie już całkowicie z tego strachu odpierdala, też cię odsyłają. Siedzisz w domu całe dnie i napierdalasz whisky jak Charlie Sheen. Prawie każdej nocy budzisz się z krzykiem, bo śni ci się, że wjechałeś na minę i wyjebało cię w powietrze. Co jakiś czas wychodzisz do sklepu uzupełnić zapasy. Spotykasz twoją niedoszłą. Zaczyna zagadywać o armię i zaprasza na drinka. Otwierasz się na tyle, że zaczynasz odpowiadać, jak strasznie się tam czułeś i jak bardzo się boisz czegokolwiek zrobić. Nawet głupie przejście przez ulicę budzi u ciebie napady lęku. Lożka wydaje się ciebie rozumieć i stara pocieszyć. Wiesz, Anon, każdy z nas się czegoś boi, ale życie polega na tym, aby tym problemom sprostać. Tylko martwi nie czują strachu. W końcu od dłuższego czasu czujesz się lepiej. Rozmowa naprawdę ci pomogła. Podziękuj jej za możliwość szczerej rozmowy. Następnego dnia jedź odwiedzić twojego ziomka w domu jego rodziców. Jest całkowicie sparaliżowany i oddycha przez rurkę. Usiądź obok łóżka, przywitaj się i siedź tak przez kilkanaście minut, przyglądając się mu w absolutnej ciszy. Rozumiecie się bez słów. Zawsze się rozumieliście. Zacznij opowiadać jedną z zabawnych historii z czasów szkoły oficerskiej. W trakcie opowiadania chwyć poduszkę i przyłóż mu ją do twarzy. Ciii. Już dobrze. Ze spokojem wyciągnij swój pasek ze spodni. Obwiąż go wokół szyi i zawieś na klamce. Tylko martwi nie czują strachu.